Jesteśmy na spotkaniu Polska kontra Bułgaria w ramach e, turnieju tak zwanych Mistrzostw Europy w Counter-Strike'u. Jednak no mam nadzieję, że my będziemy mogli w spokoju sobie ten meczyk obejrzeć, bo niestety niestety tutaj tych pierwszych eliminacji nie było, ale widzimy, że jednak to Bułgaria, bo z reguły czy to Kasy, czy Innocent, no potrafią w takich klaczach radzić sobie bardzo dobrze. No i właśnie Innocent teraz chce to udowodnić, zdobywa trafienie na Rainwakerze, dodatkowo mamy przyspieszenie pod rampę. Także zobaczmy, jak to się wszystko potoczy. Aktualnie paka jest plantowana, więc Innocent będzie próbował tutaj szczęścia, będzie próbował zdobyć kolejne eliminacje na swoje konto. No i zobaczmy, że Innocent teraz niestety misuje. Miał okazję na zdobycie tutaj trafienia, ale niestety nie jest w stanie zrobić roboty. Natomiast robotę robi chwilowo Kasę, jednakże Innocent wciąż w walce. Tutaj drzwiczki otwarte, paka defowana, no i proszę, jest tutaj jak widać walka, ale Innocent, no jak profesor w tej pistoletówce. No idą tak naprawdę smołczanki. No i już powoli Spelan w ogóle zanożował Olimpa, co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? No aktualnie wydaje się, że ten początek rundy na pewno nie należy do najlepszych, jeżeli chodzi o reprezentantów naszego kraju. No Fly oczywiście będzie próbował szczęścia. Tak samo Innocent też na outside, <laughs> ale on jest dzisiaj nie do zatrzymania. Statystyki osiem zero po zasadzie zaledwie dwóch rundach. No starali się zagrać jakoś sensownie, jakoś dwójkowo, jakoś przewidzieć ruchy ze strony rywali, ale no niestety aktualnie Fly pada na ziemię. Nie mamy tylko Innocenta. Ten oczywiście podchodzi, ale w końcu no musiało się to wydarzyć.
Wbij na PirateSwap, jest to miejsce, gdzie możesz wymienić swoje skiny do C S A. Z kodem MATHEO otrzymasz bonus przy pierwszych wymianach. Wybierz skiny, które chcesz wymienić, następnie wybierasz tego, który Cię interesuje i potwierdzasz wymianę nadesłaną przez bota. Na stronie macie również możliwość natychmiastowej sprzedaży swoich skinów. Możesz również doładować swoje konto za pomocą wielu dostępnych metod płatności, a z kodem MATHEO dostaniesz trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty. Dodatkowo macie możliwość brania udziału w konkursach i odbierać bonusy za wykonywanie różnych zadań. Wymieniaj swoje skiny na PirateSwap. Link w opisie.
Wydaje się, że ten bombsite dolny jest w pełni opanowany przez drużynę Rebels. No ale sprawdźmy na Cerka, sprawdźmy ogólnie tutaj na drużynę Bułgarii, która w naprawdę fajnym składzie, jakby nie patrzeć. Ten Cerku były międzynarodowy zawodnik z Evil Geniuses między innymi. No i właśnie, ja tutaj chwalę Serka. I ten kasuje tutaj dosyć prostym strzałem Olimpa. Wcześniej, jak widzę, Fly ma bardzo mało H P.
Bułgarzy zwarci, gotowi do walki. Oj, teraz eliminację. Fly Innocent, dodatkowo Cerku ponownie zabójczo skuteczny i Kiserek zostaje w tej sytuacji sam, ten w ogóle w skoku. Zadaje obrażenia przeciwnikowi i teraz walczy, walczy łysy. Ten strzela, ten nie trafia, drugi nie trafia, siwy dym. Wpada kosa, bomba wybucha, dzieje się naprawdę duża motanina, ale z tej motaniny to Polska wychodzi obronną ręką. Widzimy, że jest to aktualnie taka runda, w której reprezentanci Polski no starają się zagrać na fragi przy outside, ale to Rainwaker i Shift no mocarny opór stawili w pierwsze tempo tej rundy. Podchodzi pod jego celownik już za kilka chwil gracz ekipy defensywnej. Tutaj jak widać Olimp z naprawdę stoickim spokojem wyłapuje rotującego Oksygena. Można myśleć tutaj teraz nad rampą. Nie sprawdźmy, bo aktualnie niestety, ale Innocent traci bombę i Olimp zostaje tutaj sam. On zdaje sobie sprawę o gościu za wupą i Olimp ma teraz jeden na jeden. Olimp kontra Spelan i to właśnie Polak wygrywa taką rundę na konto swojej reprezentacji. Kombinuję w ogóle, co tutaj zrobić, bo to w sumie runda totalnie, totalnie zagrana na czysto, ale Ship się zdenerwował. Wskoczył tutaj do wentylacji, wypracował pierwsze zabójstwo. No i antyterroryści zaczynają pierwsze piki, ale Olimp ponownie bardzo skutecznie. Teraz jednak paka defowana, dorzucony smoke, no i panowie, no trzeba lecieć. Trzeba próbować to wszystko jeszcze odratować, ale niestety takiej rundy nie wygra reprezentacja Polski, bo Bułgaria zretake'owała przy pięć na pięć. No, ale teraz zobaczmy, lecą pierwsze granaty, no i pierwsze obrażenia wpadają na konto Kiserka. Chips i Spelan odpowiadają. Dodatkowo Olimp przyspiesza, Fly trafia, dodatkowo Olimp wyłapuje Serka na daleko. Spelan zostaje ostatecznie sam jeden versus trzy, ale nawet jednego fraga nie uda się zdobyć reprezentantowi Bułgarii. A Kiser dosyć przytomnie. Zobaczmy, tutaj dorzucony smoke, Kiserek z eliminacją, dodatkowo Fly tam wspiera swojego kolegę ze skauta i to jest bardzo dobra decyzja. Dodatkowo Kiserek jeszcze przygotowany tutaj na krótko. No zastanawia się dokładnie, gdzie ten przeciwnik może być, bo tak naprawdę jest mało czasu, paka wciąż na ziemi. Rainwaker i spółka no muszą tutaj przyspieszyć, ale ci cały czas stoją, a Kiserek tylko na to czeka. Rebels, doskonała runda po stronie C T. Znowu kasy nie ma ze strony przeciwników, więc kombinują, ale Innocent gotowy do utrzymania tych pozycji. Zobaczmy, co się dzieje. To są już dwie eliminacje. Oksygen szybko wyjeżdża z tekiem. No drugie trafienie. Oj, tutaj Innocent zrobił bardzo wiele, ale okazuje się, że stan rundy jest dosyć wyrównany.
No i myślimy co dalej, bo Olimp z rotacją, dodatkowo Kiserek chce powoli sobie wychylać. W końcu pojawia się przyspieszenie i Rainwaker obity do jednego H P. Ale wciąż zwarty i gotowy do gry, wciąż zwarty i gotowy do tego, żeby zdobyć jeszcze jakąś tutaj eliminację. No dziwne, że nie pikuje z M cztery, tylko z Diglem. Ale może na to jest jakaś recepta, proszę, Rainwaker po raz kolejny. A w przypadku plantu na górze, no jak najbardziej szybka reakcja na wychylenie. No i teraz przyspieszenie, pik, eliminacja. No trochę szkoda tylko, że dał podłożyć bombę, ale lepiej tak niż przegrać w jakiś sposób rundę. Tak. Innocent aktualnie chce spikować pozycję i to jest bardzo dobra decyzja, bo Oksygen totalnie zostaje zaskoczony. Poczynań, że ten nuke za bardzo po stronie Terro im nie siada. No w C T chodziło nieźle, ale no po stronie atakującej no nie są w stanie zwyciężyć jak na razie ani jednej rundy. No teraz co prawda Rainwaker zdobędzie może eliminację, ale jakby to nie jest tutaj tylko jeden frag, ten dalej leci, dalej napiera, ale na Kiserka nie wystarczyło. Nie jest to najlepsza statystyka i też no jest to najgorszy zawodnik, jeżeli chodzi stricte o zdobywanie eliminacji. Natomiast a propos eliminacji, no Innocent po raz dwudziesty już na tym nuku, dodatkowo Fly, no w końcu też ze snajperką może tutaj pokazać swoje możliwości. Pokazał tutaj jednego fraga, ale szybko Oksygen odpowiedział. Dodatkowo Olimp już zdążył sobie przerotować pod bombsite dolny i czeka na kontrę, czeka tutaj na atak ze strony rywali. No i teraz Olimp skutecznie wydawało się spikuje, ale okazało się, że zabrakło trochę jednak tych H P. trzynaście na koncie Oksygena. Kolejne dorsy odsmokowane. No i trzeba kombinować, trzeba tutaj myśleć co dalej. No i właśnie, no jak nie mógł za bardzo przeskanować Kasej, to Innocent idealnie tę kulę ulokował. Dodatkowo Kiser z małych dorsów zaskakuje Serka. A Kasej do, znowu daje eliminację tutaj z M cztery przez smoka prosto w głowę. Dodatkowo na kwadracie jest e, cały czas e, ulokowana drużyna atakująca. I w zasadzie są oni tutaj atakowani ze strony Rebels. No ci starają się grać agresywnie. To wychodzi. Eliminacje są zdobywane. No i właśnie tak jak mówiłem, no niby Bułgaria miała przewagę zawodnika. Co z tego wyszło? No nie wyszło tak naprawdę nic, a Kiserek jeszcze świetny strzał prosto w głowę. Kasej to kończy. dwanaście siedem. No a teraz Fly już z trafieniem otwierającym. Także bardzo fajny początek. Dodatkowo Fly z Olimpem w zasadzie grają na double snajperki i to już jest chyba tak naprawdę po meczu pierwsza mapa wpadnie na konto naszych reprezentantów, bowiem jak widać bardzo pewnie i skutecznie zdobywamy tę eliminację i Bułgaria bez żadnego fraga w tej wymianie.
Jesteśmy z powrotem na drugiej mapie tego spotkania. I warto zaznaczyć, że jest to spotyczka oczywiście, w której to zawodnicy z Polski prowadzą jeden do zera w mapach. Dobrze byłoby, jakby przycisnął, dobrze by było, jakby tutaj wziął sprawy w swoje ręce, ale teraz Ship z pierwszym trafieniem i to właśnie akurat na flyu. To to złośliwość rzeczy, ale teraz zobaczmy, Kasej, bardzo ładny strzał prosto w głowę rywala. Paka oczywiście zaplantowana, natomiast Kasej już skutecznie przyspiesza pod bombsite. Jest on na sajcie, jest on tutaj gotowy do zdobycia eliminacji, ale jednak Rainwaker skuteczniejszy i zostaje tylko i wyłącznie Innocent. jeden na dwa. Powolutku podchodzi nam tutaj in-game leader formacji e, Polski. No i teraz jest przyspieszenie, jest gonitwa, jest eliminacja. No trochę się nie popisał reprezentant formacji Bułgarii, natomiast Innocent wciąż ze spokojem czeka. No widzi głowę, ale nie będzie w stanie wygrać już takiej rundy, mimo tego, że być może nawet zdobędzie on tutaj eliminację. Także fragowo lepiej Innocent, no ale czasowo niestety troszeczkę gorzej, bowiem to Bułgaria wygrywa pierwszą rundę w ramach tej drugiej mapy. Że wyposażenie wcale nie jest jakieś idealne po stronie terrorystów. I teraz zobaczmy na obrażenia. No jakie zadał Olimp, Oksygen oraz Spelan bardzo poobijani, natomiast teraz Innocent na środku, ważny refrag na Shipsie. Ale trzeba by się skupić głównie na shorcie i tutaj akurat Innocent sprawdza, Innocent raz, Innocent dwa, Innocent bliski przeciągnięcia tutaj tego spraya, ale Olimp no lekko, szczęśliwie nawet bym tak to zaznaczył, zdobywa eliminację, no i Serku zostaje sam. Więc chyba możemy powiedzieć, że Polska będzie w stanie wyrównać, bo też widać po ruchach samego Serka, że nie jest on w ogóle zainteresowany tym, by realnie w tym spotkaniu powalczyć tak. Bo to jednak może naprawdę zrobić robotę. Chwilowo Fly po raz pierwszy, Kasej po raz drugi, no i właśnie teraz ten konektor robi tutaj robotę, jest wsparcie, jest przyspieszenie, Kiserek dopomaga koledze i Rainwaker zostaje sam, także tym razem stalowa defensywa ze strony polskiego zespołu i Kiser jedzie dalej po eliminację, także sześć dwa. Ale my nie możemy się poddać, my musimy wygrać tutaj jak najwięcej wymian i przede wszystkim teraz Olimp czeka na okazję i czeka i doczekał się. Wszyscy praktycznie zdążyli przerotować, więc będzie można się skupić, będzie można tutaj oczekiwać na walkę. No teraz przede wszystkim Olimp miał szansę w ogóle, żeby jeszcze coś wyciągnąć, ale to Serku i Ships bardzo skutecznie wyciągnęli po eliminacji. Też jednak dorzucony, czekanie na samego Innocenta. Natomiast Kasej w zasadzie No Fly ze strony Exita, natomiast teraz Serku z eliminacją. Oj, tarapaty. Tarapaty spore, no widzi też ogólnie zespół drużyny Bułgarii przeciwnika, no i Innocent też nie był w stanie podołać wyzwaniu, także no. Jeszcze dodatkowo w razie co flesze, no i walka, walka podjęta przez Flya, który no kasuje bardzo szybko jednego z rywali. Ogólnie kombinuje tutaj drużyna Rebels, żeby zaplantować bombę, no i teraz pojawia się wyjście, oj tarapaty zawodników Rebels, no łatwo dają się coś wyciągać, ale teraz Innocent, bardzo ładna głowa. Dodatkowo Kasej na bombsite wydaje się na dosyć pewnego zawodnika i Kasej musi i trafia! Zawodnik z Polski tego ważnego fraga. Tylko Rainwaker, ten jeszcze oczywiście podchodzi, ale Kasej przygotowany, nie wie do końca czy z prawej czy z lewej, ale no gdzieś to wejście w końcu będzie musiało się pojawić, no i w końcu teraz jest walka i Kasej, jak widać, jak profesor. No Ships też spalił się delikatnie w konektorze. Oj, jakby udało się tutaj poskanować, no właśnie, eliminacja od Shipsa. Dobry początek, no ale jakby tutaj polska drużyna próbuje napierać, aż Serku teraz zdenerwowany. Wybiega na pełnej kasę i Innocent nagle z odpowiedziami. I w sumie z trzy versus pięć mamy chwilowe prowadzenie. Próba plantu, ale teraz no przede wszystkim trzeba tutaj dobrze ubezpieczyć. No ubezpieczenie było, plant jest, ale Kasej zostaje ostatecznie sam na okolicach pięćdziesiąt procent H P i Rainwaker kończy taką rundę. Szkoda, że no nie udało się tego zwyciężyć. Jeden smoke rzucony, no i będzie rozbicie tych granatów. No i jak widać, wow! Kasej, ale bomba, ale otwarcie! Ale świetny początek. Kisser jednocześnie kasuje C T. I my się możemy za chwilę tutaj naprawdę dobrze ustawić. Kolejny granat dorzucony. Czekanie od Bułgarii. No, jakby jeszcze jeden, dwa fragi wpadły, to byłoby naprawdę rewelacyjnie, ale teraz schować głowę jeden z naszych zawodników. Kitra się ogólnie i w końcu ryzykuje, ale niestety pada na ziemię, zostaje tylko Innocent. Ten oczywiście z petką próbuje ile może. Ale paka jest defowana i rzutem na taśmę Bułgaria to wszystko zwycięży. Tylko że teraz zobaczmy, no Olimp w ogóle złapany. Tutaj Serku misuje strzał ze snajperki. Jest w sumie wyjście na szybko, ale Spelan łapie eliminację. Oj, tutaj zamieszanie dosyć duże, ale w sumie z tego udało się wyciągnąć trzy eliminacje. Fly jeszcze w locie kasuje Spelana i mamy dwa na jeden. Mamy dwa na jeden. Polacy chyba będą chcieli po prostu trochę poczekać. Oj, teraz ten timing bardzo istotny. Oj, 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 oj. Jednak nie oj, bo udało się tutaj zrobić robotę i Fly wychyla z M cztery i kończy życie ostatniego zawodnika drużyny przeciwnej. Razy dwa maczek.
No i rura jest na bombsite A ogólnie, jakby już na bombsite. Przygotowany zespół z Polski, no i Olimp na szybciucho. Próbuje tutaj przyspieszyć. Dorzucony fleszyk. No priorytetem będzie podniesienie M cztery, no i priorytetem jest teraz strzelanie się typowo z rywalami na tak zwane headshoty. No ciekawe by to było, gdyby O T wypracowali polscy reprezentanci. No stricte, no to nie jest jakiś bardzo oddalony wynik mimo wszystko, ale wiadomo, że trzeba no, liczyć się z ekonomią i z przeciwnikiem, bo no, Bułgarzy nie są słabi, tak? To jest drużyna, która naprawdę potrafi. To jest przede wszystkim też Serku, który aktualnie ma dwadzieścia pięć zdobytych eliminacji na swoim koncie. Jest to bardzo dobry występ, no ale teraz taki zwykły, prosty rush na bombsite A pozwolił polskiemu zespołowi cieszyć się z dziesiątego punktu. No, widział? Widział? My chyba mamy tu jakiekolwiek informacje o rywali okno gala. Oj, teraz ciekawe zajęcie, pięknie, Kisser Kasej z eliminacjami. Mamy bombsite B, jednocześnie Innocent słyszy rotację. Wie też o osobniku na galerii, ale to my będziemy w stanie doprowadzić tutaj do wyrównania. Innocent ze świetnym dopchnięciem z Pelana. Także Polska wygrywa te ostatnie rundy w ramach drugiej części spotkania. Ale wiadomo, że im więcej, tym lepiej. No i już mamy Flya, który rozpoczyna zabawę od eliminacji otwierającej. Dodatkowo Fly po raz kolejny Shipsek starał się zaatakować. No ale akurat na Flya na środku teraz nie było mocnych. Ogólnie strasznie agresywnie grają tutaj gracze C T, a my w sumie stricte wszystkiego się spodziewamy. No i Kiserek tym razem prosto w głowę rywala. Cieszyć się z tego czternastego zwycięstwa. Jeszcze dodatkowo jakieś pojedyncze eliminacje wpadają, ale no widać, że Rainwaker no nie może powstrzymać skrzynki, także mamy ostatecznie bardzo pewne zwycięstwo. Mamy delikatne problemy, no dorzucony szybki palak, ale ostatecznie czekamy na akcję, czekamy na reakcję i czekamy oczywiście na kolejne eliminacje, które no wpadają na konto tak naprawdę jednej i drugiej formacji. Wiemy o pozycji już dwóch rywali, ale teraz Rainwaker trafia, Fly, świetny strzał. Wyskoczył i mamy jeden na jeden Fly, jednak wygrywa Sniper Rebels taką rundę. Pięknie, pięknie, szybko i skutecznie, ależ ładny teraz strzał ze strony Snipera Rebels.
Ale no stracił trochę H P podczas takiej wymiany. Jednocześnie <laughs> Innocent teraz świetnie, prosto w głowę rywala. Dodatkowo kolejny pik, ale Oksygen no dzisiaj jest wyjątkowo skuteczny. dwadzieścia fragów od niego. Dodatkowo Rainwaker łapie Casey'ego. A teraz jeszcze w ogóle zmiana pozycji na szybciutko. Zobaczmy, czy to ryzyko się opłaci. Olimp raz Olimp teraz dwoma eliminacjami, mimo tego, że miał dużo gorsze wyposażenie niż reszta. To zrobił robotę tutaj zawodnik drużyny Rebels. No doskonała runda od tego gracza. Ogólnie Fly jest wcelowany i to właśnie Alan zakończy nam to spotkanie w barwach krajowej reprezentacji. Także szesnaście do czternastu.